Jako chrześcijanie nie dyktujemy ci, jak ty żyjesz lub masz żyć swoim życiem. Nie wierzysz w Boga, nie czytasz Biblii? Okej, to jest w porządku. Możesz sypiać z kim chcesz, pić alkohol na umór, zażywać narkotyki, hańbić. Bóg dał ci wolną wolę i możesz go wybrać albo go odrzucić. I kim ja jestem, aby mówić ci, co masz robić? I masz rację, opierając się na konstytucji, masz prawo nie wierzyć w Boga. I według konstytucji żaden chrześcijanin ani chrześcijanka nie mogą starać się ani zmuszać cię, abyś został również chrześcijaninem bądź chrześcijanką. Ale mam nadzieję, że zgodzisz się, że jeżeli ty masz prawo do ateizmu, to nie masz prawa do zamordowania kogoś innego bez prawnych konsekwencji. Masz prawo do upijania się alkoholem, ale nie masz prawa do jeżdżenia pod wpływem alkoholu, ponieważ teraz ranisz życie kogoś innego, które nie jest twoje. Masz prawo sypiać z kim chcesz, ale to nie daje ci prawa do mordowania każdej ludzkiej istoty w twoim łonie. Możesz powiedzieć, że nie zależy ci na tym, co te antyczne pisma święte mówią, między innymi Biblia czy apokryfy, ale bez tych antycznych pism nie byłoby systemu sprawiedliwości, który istnieje dzisiaj. Bo to Biblia, czy Tora, czy apokryfy nadały wartości ludzkim istotom, bronią świętości ludzkiego życia. To te mityczne książki, mityczne w cudzysłowie, zakończyły dzieciobójstwo za Moloka jako ofiar z ludzi. To chrześcijanie walczyli o prawa przeciw pedofilom i zbanowali poligamię. Tak więc, aby wszystko było jasne, jesteś ateistką i to jest w porządku, czy ateistą. Możesz żyć swoim życiem jak tylko chcesz, dopóki nie odbierze to życia drugiej osoby. Wtedy wkracza sprawiedliwość i wtedy moralność, którą bierzemy z Pism Świętych, musi przyjść do tego narodu. Więc aby było jasne, nikt w was nie wmusza chrześcijaństwa ani zasad moralnych. Gdy wy robicie i chwalicie się i głosicie, czy dzielicie się swoim życiem bez Boga, my, chrześcijanie, również mamy prawo do tego samego, tyle że z Bogiem i według Boga.